Gry, które umieszczają swoją akcję w przyszłości, to standard. Możemy więc podziwiać prawie utopijne wizje międzygalaktycznego społeczeństwa jak w grach z serii Mass Effect. Po drugiej stronie spektrum są postapokaliptyczne przepowiednie opierające się na tym, że ludzie w końcu tak sobie skoczą do gardła, że niewiele po tym zostanie. Tak jak na przykład w Falloutach. Oczywiście w większości przypadków gry pod względem przewidywania przyszłości mylą się. W spin-offie serii Street Fighter, czyli platformówce Street Fighter dwa tysiące dziesięć, ludzkość kolonizowała planety. No cuda niewidy tam się działy i to w dwa tysiące dziesiątym roku. W grze Twisted Metal trzy, która wyszła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, Hollywood nie istniało, zniszczone przez wielkie trzęsienie ziemi z dwa tysiące siódmego roku. Ja nie przypominam sobie takiego trzęsienia i z tego, co ostatnio sprawdzałem, Hollywood stoi i ma się całkiem dobrze, no oprócz tego, że jest brudne. Nie wszyscy mają jednak zdolności wróżbity Macieja. Czasem jednak zdarza się, że gry przewidują jakieś zdarzenie, które rzeczywiście w późniejszym okresie ma miejsce. Dzieje się to czasem przez przypadek, a czasem dzięki temu, że scenarzyści, czerpiąc z obserwacji wydarzeń światowych, potrafią założyć, że pewne wydarzenia są prawdopodobne i zdarza się, że trafiają. Mimo wszystko jest to zjawisko stosunkowo rzadkie, na pewno nie tak częste jak w filmach. Niemniej warto zerknąć na gry, które w jakiś sposób tę przyszłość przewidziały. Chociaż przewidziały to jest bardzo duże słowo. Może powiedzmy po prostu, że miały szczęście. Wspomniałem wcześniej o serii Fallout. Trójka ma swoją rolę w tak zwanym przewidywaniu przyszłości, jednak podpada to bardziej pod miejską legendę. Szerzej zająłem się tym właśnie w odcinku z serii Miejskie Legendy Świata Gier, tak więc nie ma sensu tego tu powtarzać. W skrócie chodzi o tajemniczą audycję radiową, która podaje niepokojące fakty o śmierci znanych osób, katastrofach i tak dalej. Treść tej miejskiej legendy jest ukryta w grze, ale nie stanowi ona części składowej jej świata. Może inaczej, trochę stanowi, ale jest to bardziej easter egg niż taka, wiecie, faktyczna cegiełka. Zacznijmy może od czegoś starszego. Dziś, kiedy włączymy sobie telewizję, mamy dużą szansę na to, że natrafimy na jeden z tych błyskotliwych reality show, które pojawiają się jak grzyby po deszczu.
Możemy więc zajrzeć w życie bogatych i sławnych, możemy pooglądać, jak człowiek radzi sobie w dziczy na golasa, możemy popatrzeć, jak rolnik stara się znaleźć żonę. Cholera, są nawet programy o właścicielach lombardu, no do wyboru, do koloru. Modę na tego typu show zapoczątkował stworzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w Holandii Big Brother. Przez prawie dwadzieścia lat format wyewoluował i przybrał przeróżne formy. Jednak całe szczęście nie aż takie jak w grze z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Smash T V. Była to produkcja, która umieszczała postać w samym środku morderczego reality show. W tym arcade'owym twin stick shooterze przemierzaliśmy kolejne areny, kładąc pokotem przeciwników ku uciesze oglądającej nas gawiedzi. Oczywiście zanim pojawił się Smash T V, tego typu koncept wykorzystany został w filmie The Running Man z Arnoldem Schwarzeneggerem. Jednak mimo wszystko ta arcade'owa produkcja pojawiła się na długo przed wybuchem popularności reality show. Trochę mniej bezpośrednio, ale jednak pewne tragiczne wydarzenia przewidział pierwszy Deus Ex. W ogóle seria stara się w jakiś sposób osadzać świat w dosyć wiarygodnych okolicznościach, choć i tak doskonale wiemy, że w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku świat prawdopodobnie nie będzie wyglądał tak futurystycznie jak w grze Human Revolution. Powróćmy jednak do pierwszej części z roku dwutysięcznego. Kiedy popatrzymy na panoramę Manhattanu, nie dostrzeżemy dwóch wież World Trade Center. Przypominam, że gra jest z dwutysięcznego roku. Kiedy twórcy nagabywani byli o to przez graczy, stwierdzili, że zostały one wysadzone w ataku terrorystycznym. Rok później prawdziwe wieże się zawaliły. Pierwotnie brak dwóch wież World Trade Center spowodowany był ograniczeniami technicznymi, do których dopisano po prostu historię. Pomimo tego, że ta przepowiednia jest efektem tak naprawdę tylko i wyłącznie technicznych pobudek, to jednak jest ona na tyle ciekawa, na tyle zaskakująca, że na stałe wpisała się w mitologię serii. Przepowiadanie przyszłych wydarzeń ma to do siebie, że zazwyczaj są one parszywe, złe. Dopiero wtedy nas interesują. Ludzie lubią się bać i zazwyczaj potrzebują czegoś do zamartwiania. Tak więc nic dziwnego, że większość przypadków w tym materiale no, no do radosnych nie należy. Nie inaczej jest z grą Tom Clancy's Ghost Recon, która wyszła w dwa tysiące pierwszym roku. Jej fabuła orbituje wokół konfliktu rosyjsko-gruzińskiego, który toczy się w dwa tysiące ósmym roku. Zgadnijcie, w którym roku rozpoczął się prawdziwy konflikt między Rosją a Gruzją. Dokładnie tak, w dwa tysiące ósmym. Co prawda powody konfliktu w grze i w rzeczywistości były stosunkowo różne, jednak twórcy wstrzelili się z datą co do roku.
Tak samo było z grą Homefront, która co do roku przewidziała śmierć przywódcy Korei Północnej Kim Jong-ila. Pomylili się tylko o kilka tygodni. Smaczku dodaje fakt, że gra wyszła w tym samym roku, w którym najcudowniejszy przywódca świata przeniósł się na łono komunistycznego Abrahama. A, żeby nie było, sarkazmuję sobie. Jednak wydarzenia z historii codziennej nie są jedyną kategorią, w której gry okazują się być profetyczne. W grze Metal Gear dwa Solid Snake, której fabuła oparta jest o kryzys paliwowy, mamy do czynienia z eksperymentalnym biopaliwem tworzonym z glonów. Dziś jest to biopaliwo trzeciej generacji, istnieje naprawdę. Każdy fan serii Metal Gear wie, że Hideo Kojima jest zakręcony na punkcie polityki, inwigilacji, militariów, spisków, et cetera. Tak się zdarzyło, że w drugiej części gry Metal Gear Solid jest mowa o systemie, który ma inwigilować mieszkańców planety, umożliwiać podsłuchy, no wszystko to, co ujawnił Edward Snowden. Na długo przed tym, jak dzięki niemu informacje o tego typu systemie przedostały się do opinii publicznej. Kiedy tak się zastanowimy nad tymi wszystkimi wydarzeniami, które przewidziały gry, możemy pomyśleć, że hej, coś w tym jest, jakaś tajemnica, za takimi korelacjami musi stać coś więcej. Ludzki umysł lubi szukać wzorów i dostrzega je nawet tam, gdzie ich za bardzo nie ma. Moim zdaniem prawda za tym jest bardzo trywialna. Składa się ona z dwóch rzeczy, o których już wspominałem na początku programu. Scenarzystów, którzy dobrze znają się na polityce i wydarzeniach, posiłkujących się konsultantami oraz zwykłego przypadku. I walnę teraz potworną coelhowską oczywistością, ale żyjemy w czasach, w których teraźniejszość dogania przyszłość. W kinie dzieje się to od dawna, bo gatunek science fiction istnieje od początku kinematografii. Gry dopiero wchodzą w ten etap. Wiecie co, ja też mogę coś przewidzieć. Za pięć miliardów lat słońce wchłonie Ziemię. Mam na to dowody i chyba zrobię sobie o tym grę. Do usłyszenia.